Dziękujemy wszystkim za przybycie i gwarantujemy, że czas tu spędzony nie będzie stracony.
A wręcz uważamy, że to będą najcenniejsze momenty waszego życia.
To bracia Flim i Flam. Zapowiada się ciekawie.
Tak.
Zapraszamy wszystkich na nadzwyczajny pokaz.
Będzie to pokaz dla lepszego życia.
Pokaz, który polepszy waszą przyszłość. Jeśli nie obudziliśmy jeszcze waszej ciekawości, to kiedy już skończymy, pewien niezwykły fenomen prawie gwarantuje, że ją obudzimy.
Jaki fenomen? Co to jest?
To okoliczność postrzegalna zmysłami, ale w tym przypadku oczywiste jest, że niebezpieczne pierwotniaki okupują każdy kąt.
Bakterie już ruszają z tobą na wojenny front.
Pasożyt chwyci cię za gardło, nim obejrzysz się.
Tu infekcja, tam alergia, to natura sprawia, że się czujesz źle.
Pewnie większość z was myśli, że nic wam nie dolega.
Ale przy takich gipsach i złamaniach już tak szybko się nie biega.
Tylko spójrzcie, ile grozy przygotował dla was świat.
Możesz upaść, potknąć się, połamać nogi, kark. Lecz zniknie ból, bo czeka na was mały cud. Na cierpienia mamy niezawodną broń. Przed wami nowy magiczny eliksir. I znów zdrowie będzie rżało jak koń.
Wiem, że to zupełnie nieprawdopodobne.
Niemożliwe!
Niesłychane!
Niebywałe! I niezwykłe!
Więc zapraszamy każdego schorowanego kucyka do dołączenia do nas na scenie.
Nie wszyscy naraz!
A udowodnimy skuteczność naszego eliksiru na waszych oczach.
Ty tam! Śmiało podejdź no do nas!
Zaraz pozbędziemy się ciężaru tych kul, przyjacielu.
Proszę, golnij sobie o tego! Wasz ból zaraz zniknie, bo czeka na was cud. Nie bójcie się, bo mamy tego w bród. Przed wami nowy magiczny eliksir. Już nie potrzebuję kul, by biegać zdrów.
I jak wam się to podoba?
Mi wcale. To wszystko wydaje mi się bardzo podejrzane.
Nadzieja cię opuszcza, na życie brak już sił. Ten żar, co mógł podbijać świat, się ledwo w sercu tli.
Nie musisz się obawiać, odzyskasz zdrowie w mig. Powróci słuch, odetchnie duch, aż znowu chce się żyć.
Zniknie ból, bo czeka na nas mały cud. Na moc cierpienia niezawodna broń. Już mamy nowy magiczny eliksir, więc znów zdrowie będzie rżało jak koń.
Wyleczy sine Ostrogi, a nawet liniejący zad!
Grzywica i kopytnica opuszczą was raz, dwa!
Łupie was w krzyżu, spuchły pęciny, a uzda werżnęła się w pysk!
Grzywa już siwa, galop nie ten i zadki zaczęły wam tyć?
Łysina, ból zębów i zatrważająca angina!
Nie będę się powtarzać! W całej Equestrii nie ma lepszego leku na te dolegliwości!
Jeśli zechcesz krótszy, dłuższy, starszy możesz być!
Spełnijcie sny, dosyć mąk, skuście się!
Wystarczy łyk.
Biorę!
Moje gratulacje, babciu Smith! Zrobiłaś interes swojego życia!
Czy ty się martwisz tak samo?
Tak?